Witam wszystkich, z tej strony Kataku, a to jest już drugi dzień maratonu. Jako że na spokojnie daliście sobie radę z dwustoma łapkami, to podnosimy poprzeczkę i od teraz dopiero gdy zobaczę dwieście pięćdziesiąt łapek, to wlatuje kolejny odcinek, ale pamiętajcie, przed północą. Dziś z pomocą Ace Trenera Lupiego
Hej Pokemoniacy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Lupi i zapraszam na odcinek.
na warsztat za sprawą ankiety na Discordzie RowLetowo bierzemy trawiasto-duchowego startera z regionu Alola, czyli Decidueya. Zapraszam do oglądania. Jego kategoria to Pokemon Kouchan, a japońska nazwa to Junaipa, co oznacza drzewny snajper i jest połączeniem słowa Ju, co z japońskiego właśnie znaczy drzewo, oraz snajper.
Mierzy sto sześćdziesiąt centymetrów oraz waży trzydzieści sześć kilogramów, więc jest zdecydowanie większy od przeciętnej sowy. Ewoluuje na poziomie trzydziestym czwartym z Dartrixa, a to jest jego shiny.
Decidueye to wysoki ptasi Pokemon przypominający sowę. Pomimo że wygląda na prawdziwego kozaka, to jednak gdy zostanie zaskoczony, łatwo wpada w panikę. Dlatego pamiętajcie, nie straszcie ich nigdy, ponieważ mogą wam zejść na zawał. Jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o kamuflaż, co pozwala mu po cichu atakować niczego nie spodziewających się przeciwników.
Podskok, wycelowanie we wroga i wystrzał zajmuje temu Pokemonowi zaledwie jedną dziesiątą sekundy. Nie dość, że jest niesamowicie szybki, to jeszcze piekielnie celny. Potrafi ustrzelić cel oddalony nawet o pół mili. Decidueye jest jedynym znanym Pokemonem zdolnym do nauki ruchu Spirit Shackle.
W anime zadebiutował w odcinku sześćdziesiątym trzecim serii Pokemon Sun and Moon pod tytułem Pushing the Fiery Envelope, który na ten moment nie został jeszcze wyemitowany w Polsce. Może się również pochwalić występem w Pokemon Tournament D X wydanym na Nintendo Switch. Decidueye to najlżejszy w pełni wyewoluowany starter oraz jedyny, który zmienia podtyp. W jego przypadku z latającego na duchowy.
Pokemon ten razem z innymi starterami z Aloli wyciekł sto czterdzieści pięć dni przed oficjalnym ujawnieniem ich wizerunków. Co ciekawe, dowiedziano się wtedy, że jego nazwą kodową była Sowa trzy.
Decidueye jest oparty na sowie. Najbardziej przypomina Pueo, która według wierzeń hawajskich jest cielesną formą Aumakui, duchów przodków. Prawdopodobnie to przyczyniło się do dodania mu typu duchowego. Dodatkowo ma także cechy wspólne z płomykówką zwyczajną, która na niektórych obszarach znana jest też jako sowa duch, a także wymarłym ptakiem z rodzaju Gralistrix, przez co kontynuuje trend opierania trawiastych starterów na wymarłych zwierzętach. Związek między światem nadprzyrodzonym a sowami był kiedyś bardzo popularnym motywem, ponieważ dawniej zwierzęta te postrzegane były zarówno jako nosiciele śmierci, jak i niespokojne dusze.
Poza tym Decidueye wzorowany jest także na łuczniku oraz angielskim bohaterze ludowym Robin Hoodzie. Jego nazwa jest kombinacją wyrazów deciduous, czyli angielskiego określenia na drzewa lub krzewy, które okresowo gubią liście, duel, czyli pojedynku i deadeye, czyli strzelca wyborowego bądź snajpera. Pomimo opinii super szybkiego, posiada jedną z niższych statystyk szybkości w pełni rozwiniętego Pokemona. Jest to jedyny Pokemon trawiasto-duchowy. Wszystkie inne takie kombinacje mają odwrotną kolejność.
No i to by było na tyle. Mamy nadzieję, że teraz wiecie już nieco więcej o tym Pokemonie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, aby dobić do dwustu pięćdziesięciu.
Serdecznie zapraszam Was do wbiciu na kanał Lupiego oraz zasubskrybowaniu go, ponieważ już niedługo pojawią się tam materiały z moim udziałem. Ponadto wbijajcie na grupę Potiony Kataku oraz Discord RowLetowo. Do widzenia, dobranoc.